Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Borderlands Game of the Year Edition. Moi drodzy, zanim rozpoczniemy tą grę, zapraszam was serdecznie do wspierania mojej pasji poprzez SMS oraz poprzez PayPal. Zbieram pieniądze na mikrofon HyperX Quadcast lub na inny mikrofon. Okej, moi drodzy, niestety muszę nagrywać to drugi raz, dlatego że niestety musiałem coś spierdolić z enkodowaniem. Nawet nie zauważyłem, że miałem tam ustawione, że miałem tam przestawione, no niestety bywa i tak. Więc bardzo was za to przepraszam. Po prostu film wyglądał, jakby był w pokazach slajdach. No niestety, więc muszę jeszcze raz to nagrywać, ale pokażę wam, jak mniej więcej wyglądają bronie. Więc tak, ta broń będzie pasowała do czerwonych robali, to będzie pasować do zielonych robali, to na fioletowe robale, natomiast ta broń snajperka będzie pasować do Crawmeraxa, będę nią bił, tak? Łapy i oko. No. Coś muszę tutaj odświeżyć. O, właśnie. Tak wygląda drzewko umiejętności mojego żołnierza. Tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze musiałbym wykonać misję z dodatku pierwszego. Chodzi o zombie, nie? Kilka misji. Trzeba chyba tam uzebrać mózgi chyba, nie? Ta. Dobra, ale zanim to zrobimy, przejdziemy do misji z Crawmeraxem. Mam nadzieję, że mi się to uda po raz drugi, bo trochę się poirytowałem tym Crawmeraxem. Niestety, jeśli chodzi o Crawmeraxa, trzeba bić 4 macki jego, jego jedno oko oraz jego tył, tak? Tył jest najtrudniejszy do zbicia, więc postarajmy się go jak najszybciej ubić. Okej. Pierwsze to, co robimy, to robimy takie coś, że idziemy tak jakby w przepaść.
Okej, docieramy na miejsce. Szybko idziemy tutaj, klikamy C, czyli kucanie. I od razu tutaj go bijemy, tak? To jest taki, wiecie, zgliszczowany spot. Tak bym to ujął. Najpierw bijemy jego macki. Okej. No, niestety robak mi tutaj zasłania. Fioletowy. Ładnie. No musiałbym go zajebać niestety, bo mi ostro tutaj przeszkadza. Dla mnie ta trująca broń jest według mnie zajebista. Dobra. Okej. No nie wyszło. Oczywiście musimy mieć w chuj dużo ammo, żeby go zajebać. Bo tak to inaczej nie zrobimy, niestety. Okej. Wystaw te swoje rączki. Ładnie. Ładnie, jeszcze jedna mu została. Jeszcze oko i tył. A tył będzie najtrudniejszy do zbicia. Oczywiście musiałem wszystko ulepszyć, nie? Ulepszyć poziom i tak dalej. Tutaj nie wyszło. Tak teraz się przemieszcza dziwacznie, wiecie. Kurwa. Trzeba ładować. No mam nadzieję, że mi to wyjdzie, nie? Ten tył. Bo jeśli nie, no to trzeba jeszcze raz to robić. A ja bym tego nie chciał. Dobra. Teraz tak. Trzeba jeszcze zbić tego robaczka, który jest tutaj chyba. Nie wiem, czy dam radę go ubić. A tak. Ledwo, ledwo. By nam tutaj nie przeszkadzał przy zabijaniu.
Już tam dostaję bęcki. Okej, ładnie. No i teraz tak. Przygotujmy się na wstawanie z tego miejsca. Ups. Nie teraz. Teraz. Szybko, szybko, szybko. Teraz. Bijemy go, bijemy go. Szybki recharge. Kurwa mać, niedobrze. Wieżyczka, wieżyczka. Wieżyczka, wieżyczka. Kurwa mać. Ups, problemy. Gdzie on jest? Tu jest. Kurwa mać. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Okej. No ale niestety trzeba... Może ten robal mi tutaj pomoże. Nie. Niedobrze. Kurwa. Blisko byłem, bardzo blisko. Dobra, musimy zmienić kamizelkę. Snajperkę, sorry, na inną. Wezmę to. To ma akurat dobry damage i tak. Tu jest jaki robak? Aha, to worm. Musiałbym go jakoś zabić, nie? Ale może jakoś go zajebię później. Dobra, przygotujmy się i lecimy. No, ostrożnie, ostrożnie tam. Uciekaj stąd, jak najszybciej. No, pokaż się, chuju. Dobra, zajebany. Akurat ta snajperka jest zajebista. Więc polecam bardziej tą snajperkę niż jakiś, nie wiem, niż wybuchową, serio. Najszybsza snajperka i już jesteście w domu, nie?
Wezmę ten pistolet. Akurat mi się sprzyda. Więc tak, słuchajcie, mamy jeszcze kilka misji do wykonania. O, shock damage. Super, cieszy mnie to. Wezmę tak. A, to już nie zadziała, a szkoda. Przecież i tak mam maksymalny poziom. Tak. Dobra, coś jeszcze tutaj mamy oprócz tego. Coś zajebistego może. Nie. To też nie. Nie za bardzo mi to pasuje. Chyba to wszystko, nie? No dobrze. Pokażę wam jeszcze filmik, jak wykonałem misję. Jak zaliczyłem tą misję Crawmeraxa, no i jeszcze tam była jedna misja z ostatniego dodatku o robotach.
Over here! I need your help.
No to co, no to teraz przechodzimy teraz do dodatku z zombie jeszcze raz, po to, żeby wykonać tam mózgi, nie? Ta. Wiecie, ukryta misja i tak dalej, i tak dalej. No tak więc słyszymy się za chwilę. Dobra, jesteśmy w pierwszym dodatku o zombie. Ja tutaj sobie pozabijam te zombie. I idziemy teraz tutaj. Idziemy teraz tutaj, w to miejsce. Niestety zombie mnie biją. Szkoda. Sprawdzę, czy ja nagrywam. Tak, nagrywasz się, fajnie. Bez problemów teraz. To nie tutaj? Oj, to nie tutaj. Sorki, to nie tutaj. To chyba powinno być gdzieś, nie wiem, tutaj. Nie wiem. O kurwa. Aha, to wy idioci. Może teraz? Że to miejsce będzie? Kurwa. Co za kurwa pajace. O, to może być tutaj. O, dokładnie.
Take is leg. Lol. No dobra. Zaliczmy tą misję. TK Lives.
<coughs> Oops! <coughs> I coughed up a brain. Here.
Mamy pozbierać mózgi, moi drodzy. Najpierw 10, potem więcej, potem jeszcze więcej i na koniec jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej. Tak więc bierzemy się za zbieranie mózgu.
Brain-filled donut. Brains over easy.
Brains.
Brain. Poached brain.
Brains. Brains.
Brains over easy. Scrambled brain. Poached brain.
Brains. Okej, ostatnia misja. No i po. No sobie tutaj już, że... No dobrze, słuchajcie, kończymy tą wspaniałą serię. Następna seria będzie z gry Borderlands, czy tam Borderlands Pre-Sequel. Tak, żeby było chronologicznie z fabułą, tak więc dzięki za obejrzenie. Słyszymy się w kolejnych odcinkach z innych gier. Tak więc na razie i cześć. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!